Battlefront two is peaking yet again.
So Star Wars Battlefront two is absolutely popping off right now. The player count has skyrocketed and people are loving this amazing game again, again, again.
Okej, ale o co w tym wszystkim chodzi? Więc w maju wyszedł nowy sezon w Fortnite, który miał klimat Star Wars, ale graczom się on niezbyt spodobał przez to, że trwał miesiąc, był też mało wciągający dla graczy Fortnite'a. Nie miał klasycznych broni, tylko miał właśnie blastery z nieskończoną amunicją. Dlatego gracze Fortnite'a szukający lepszej gry z uniwersum Star Wars odnaleźli Battlefronta dwa, czyli obecnie najpopularniejszą grę ze świata Star Wars. Zbiegło się to również z premierą drugiego sezonu Andora, który był absolutnym hitem i każdy go polubił, nawet jeżeli nie miał wielkiej oglądalności, to po prostu był bardzo dobrze oceniany, ponieważ jest to świetny serial. Te okoliczności oraz promocja na Steamie doprowadziły do nowego piku popularności Battlefronta na Steamie w wysokości trzystu pięciu tysięcy, kiedy wcześniej była to zaledwie połowa tego. Battlefront dwa odżył, ale jako że ta gra ma już osiem lat, gracze zaczęli mieć chęć na nową grę multiplayer ze świata Star Wars, na nowego Battlefronta. Zaczęły pojawiać się nowe informacje, jakoby deweloperzy Battlefronta dwa chcieli wrócić na Battlefronta trójkę oraz różne właśnie komentarze deweloperów, którzy rozważali nad przyszłością franczyzy. Natomiast trzeba tu powiedzieć krótko i dosadnie, że w tym momencie żadne studio prawdopodobnie nie pracuje nad Battlefrontem trzy. Możliwe, że coś już jest omawiane w tle, ale nawet jeśli, to taka gra potencjalnie może wyjść dopiero za minimum tak naprawdę cztery pięć lat. Także po prostu gracze, co teraz robią, to grają w Battlefronta dwa, żeby wykazać zainteresowanie franczyzą, żeby potencjalny deweloper, nie, niekoniecznie musi być to E A, zobaczył, że opłacalne może być zrobienie kolejnej gry z tej serii. Do tej akcji dołączyli się również streamerzy, którzy cieszyli się, że popularność Battlefronta powróciła. I teraz, dlaczego E A nie zrobiło przez osiem lat Battlefronta trójki, ani przez cztery lata od kiedy odcięli support do gry? Odpowiedź jest jedna.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Tak, niestety to właśnie pieniądze odebrały nam Battlefronta trzy, a konkretnie dwadzieścia procent, które E A musiałoby oddawać właśnie Lucasfilmowi i Star Warsom za użyczenie franczyzy Battlefronta, bo właśnie franczyza Battlefronta jest własnością Lucasfilm Games, a nie E A. I to jest bardzo ważne, bo przez to wiemy, że tak naprawdę Lucasfilm Games mogłoby decydować się oddać franczyzę Battlefronta do innego studia. Ale właśnie przez te dwadzieścia procent E A porzuciło Battlefronta i poszło na kolejne Battlefieldy.
No, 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 no!
Okej, ale skupmy się na pozytywach. Battlefront dwa jest teraz jedną z najlepiej sprzedających się gier, a to akurat, jak wiemy, może zadziałać na E A bardzo dobrze, ponieważ jest jedna rzecz, którą kochają bardziej od niezadowolonych graczy, a są to oczywiście pieniądze. Natomiast gdyby E A zdecydowało się już wyprodukować Battlefronta trzy, jest tu kolejny problem, ponieważ w studiu, które zrobiło Battlefronta dwa, czyli DICE, tak naprawdę nie pracują już pracownicy, którzy zrobili tego Battlefronta. Wszyscy albo przenieśli się do innych studio, albo założyli własne, a ci, którzy zostali, to jest tak naprawdę marginalna część tego studio, które było. Także to jest kolejny problem na drodze Battlefronta trzy. Więc ja jako gracz, który ma prawie tysiąc godzin w Battlefroncie, wciąż będę w niego grał bardzo dużo, ponieważ jest to jedna z moich ulubionych gier i zachęcam was do tego samego, ponieważ wtedy jest większa szansa, że ta gra wyjdzie prędzej niż później. Ale nawet jeśli Battlefront trzy nie wyjdzie w najbliższym czasie, wciąż jest bardzo miło widzieć taki ruch odrodzeniowy dla Battlefronta dwa, ponieważ my z kolegami gramy tak naprawdę w niego od czterech lat bardzo często i rozmawiamy o Battlefroncie trzy między sobą również bardzo często. I tutaj właśnie chciałbym was zapytać, czy chcielibyście taki film, w którym omawiam, co bym chciał zobaczyć w Battlefroncie trzy. Jeżeli tak, to możemy się umówić, że na pięćdziesiąt lajków w górę zrobię coś takiego. Na ten moment m-, myślę, można powiedzieć, że E A na sto procent zauważyło nasz ruch dotyczący Battlefronta. No to też wiadomo nie tylko z komentarzy, e, byłych deweloperów, jak też po prostu całego otoczenia Battlefronta. No praktycznie każdy, myślę, o tym słyszał, nawet spoza tego otoczenia, no a co dopiero deweloperzy samej gry. Dlatego myślę, że powinniśmy kontynuować ruch grania w Battlefronta dwa, nie tylko dlatego, że jest teraz taka, powiedzmy, moda, jak też również po prostu jest to świetna gra. Nie ma już wspólnego nic praktycznie z tym, co było na początku, czyli lootboxami, tymi wszystkimi aferami wokół tego, tylko praktycznie całkowicie wszystko jest content za darmo, wszystkie skiny macie w edycji świątecznej, która teraz kosztuje około nawet trzynaście złotych na Steamie ostatnio, więc myślę, że naprawdę za takie grosze macie bardzo fajną grę z wciąż jedną z lepszych grafik w ogóle, jakie są na rynku, no może oprócz tam niektórych gier single player, ale jak na grę multiplayer, to myślę, że ma jedną z lepszych grafik naprawdę na rynku, mimo że jest już od ośmiu lat. Ale wracając jeszcze do E A, oni w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku po utraceniu wyłączności na gry Star Wars ogłosili jedynie grę Star Wars The Company, do której zwiastun już wyszedł, oraz wiadomo tak naprawdę na sto procent, że wyjdzie trzecia gra serii Jedi, która nie została jeszcze ogłoszona. Czyli Tak naprawdę nie wiadomo nic o ich przyszłości ze Star Wars. Nie wiadomo, czy w ogóle będzie jakaś gra po tych dwóch. Niedawno również pojawiła się informacja, że E A zamknęło studio, które miało robić grę o Czarnej Panterze w współpracy z Marvelem i przy tej okazji I G N poinformowało nas, że E A nie zrobi Battlefronta trzy z powodów, które już wam wcześniej wymieniałem. Dobra, ale jak teraz sytuacja wygląda z Battlefrontem dwójką? Więc E A raczej na sto procent wiadomo, że nic nie zrobi z tą grą, ponieważ nie mają już żadnych zasobów, ani studia, które mogłyby coś z tym zrobić, czyli żadnej aktualizacji nie doświadczymy, ani nic w tym stylu. Natomiast jeżeli gracie na komputerze w Battlefronta, możecie skorzystać z wielu modów, które są i macie tam różne postacie. Słyszałem od wielu osób ogólnie, które używają modów właśnie takich, że są one bardzo fajne, natomiast ja jako, że gram na PlayStation, po prostu nie miałem okazji z nich skorzystać, ale jeżeli gracie na komputerze, to sobie możecie zerknąć, po prostu myślę, że może wam się spodobać. Dobra, ale podsumowując, w ostatnich miesiącach udało nam się zgromadzić pik społeczności Battlefronta dwa, za co wszystkim bardzo dziękuję. Zachęcam was również do grania dalej w Battlefronta dwa. Myślę, że to jest świetna gra. Myślę, że pomoże nam to dążyć do trzeciej wersji gry. Tak jak mówię, myślę, że deweloperzy to zauważają. Ale tak podchodząc realistycznie do Battlefronta trzy, przez najbliższe cztery czy też pięć lat właśnie myślę, że minimum nie zobaczymy żadnego info na temat tej gry potwierdzonego. Wiadomo, że mogą tam wychodzić jakieś plotki, jakieś tam informacje clickbaitowe, ale raczej potwierdzenia żadnego nie dostaniemy, ponieważ robienie takiej gry zajmuje parę lat. Też teraz nawet jak coś się zakulisowo dzieje, niczego się nie dowiemy, ale jeśli będą jakieś przesłanki, myślę, że będę was na bieżąco informował, dlatego zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, żeby wiedzieć to jak najszybciej. Dobra, ale żeby nie były to puste słowa, Battlefront dwa w maju tego roku był piątą najlepiej sprzedającą się grą w Stanach Zjednoczonych i pierwszą od studia Electronic Arts. Jest to o tyle chore, że przypomnę, ta gra od pięciu lat nie miała żadnej aktualizacji, a wyszła w ogóle osiem lat temu, więc nie dość, że przebijamy po prostu pik graczy trzykrotnie na Steamie, to jeszcze przynosi ta gra E A takie przychody. Dlatego pokazuje to, jak bardzo społeczność Battlefronta dwa jest zawzięta w puszowaniu po Battlefronta trzy. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że mówimy tu tylko i wyłącznie o liczbach ze Steama, a większość osób gra w Battlefronta na konsolach, czy to Xboxie, czy PlayStation. Dlatego te liczby, które widzicie tam, że ponad załóżmy trzysta tysięcy graczy w Battlefroncie, czy też ileś tam, to są prawdopodobnie szacowane liczby ze wszystkich platform, które są jak najbardziej realne.
Dlatego w tym momencie chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, na którym możecie znaleźć ziomków do Battlefronta, jak również po prostu pogadać. Zróbmy tak, żeby player count w Battlefroncie wyglądał tak. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Możecie zostawić lajka, suba. Na te pięćdziesiąt lajków mogę nagrać odcinek, co bym chciał zobaczyć w Battlefroncie trzy. Również zachęcam was do napisania komentarza, jaka jest wasza opinia na temat Battlefronta trzy i niech moc będzie z wami. Pozdro.